Cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z naszej serii Zagrajmy w Sonic the Hedgehog 1. Lecimy Starlight Zone. W poprzednim odcinku przechodziliśmy ten Labyrinth Zone. Zdobyliśmy wszystkie szmaragdy, dzięki czemu w tej strefie już mogę mieć, jak to powiem, wywalone z pierścieniami. Mogę lecieć jak chcę, co bardzo lubię. Dobra, może coś o tej strefie. Jest to fajna strefa moim zdaniem. Fajnie wygląda, fajna muza. Tutaj się uda pod nim. Dobra, udało mi się przelecieć. Fajna strefka, fajny wygląd, muzyczka. I co? To jest przedostatnia strefa w tej grze, jeżeli dobrze pamiętam. Więc jest dobrze. Tutaj trzeba uważać na ogień. To chyba trzeba kliknąć jakoś, znaczy uderzyć. Właśnie o tym mówię. Tylko lamusa się jakoś pozbyć. Dobra. Lecimy. Ja się odbiję. I tutaj znowu. No jest to taki też sonikowy poziom bardzo. Nawet od Green Hill to raczej nie jest sonikowy bardziej, ale ma dużo wspólnego z Green Hill. Jest szybki, ma platformówkę. Nie ma elementów antysonikowych. No i mamy to. Poziom kończony. Tak widzicie, nie pojawił się nam wielki pierścień, bo już mamy wszystkie szmaragdy chaosu na szczęście. Sonic has passed Act 1. Są dwa zakończenia tego aktu. To jest ciekawe. Górna i dolna. Bo jest drugi akt. Ja chcę te pierścienie, uwierz mi. Dobra, i teraz sobie polecimy. No tutaj właśnie można w tym poziomie robić takie fajne skróty. Lecieć do góry jak torpeda i tu pozwolę użyć spindasza. Możecie zostawić suba, łapkę w górę, komentarz, bo się zbliżamy do tej magicznej liczby 50 subów, którą obiecałem w tym odcinku, że zrobię. Wiecie co. Zresztą zagram w tą grę. Jakąś tam, szczerze nie wiem jaka to gra. Zobaczymy. No, już mam bodajże w tym momencie, jak to nagrywam. Wow, nie spadłem, o dziwo. Mamy 18 subskrybentów. Więc jeszcze dwa i mamy 20 i później to już będzie 30. O, skończyliśmy znowu poziom. To nawet minutę nie trwało, widzowie. Widzicie, jakie to jest szybkie. I to ma być już ostatni odcinek.
To jest ostatni odcinek z tej serii. Mam zamiar przejść dwie strefy, no już mamy trzeci akt. To się raczej nam na spokojnie uda. Trochę mnie to boli, że ta strefa Starlight Zone jest taka krótka. Jedna z fajniejszych, ale mega krótka. Naprawdę. Czemu te fajne strefy w Sonicu zawsze muszą być tymi najkrótszymi? No i oberwałem, ale mnie już tak te pierścienie nie obchodzą, tak jak mówiłem. Znaczy, chodzi o to, jak też przez to, że obrywam, będę dłużej robił poziom. Znaczy robił, przechodził. Dobra. Właśnie fajna, czy fajna mechanika nowa wprowadzona w tym poziomie. A dobra, to się kręci do tyłu. Myślałem, że do przodu. Tego lamusa ominąć. No tutaj posiedzę chyba trochę z tym. Oj, posiedzę. Wywaliło. Idziemy tutaj. Cyk, elegancko. Znowu tutaj. Do góry. Nieśmiertałka i oberwałem. Moment, gdzie ja mam iść? Tutaj na dół? Dobra, uznajmy, że pójdę tędy. No i spadłem. Świetnie, mój gameplay. Oj, Starlight, Starlight. Aha, od nowa. Czy mogę nie obrywać od niego? Dobra, lecimy szybko, bo tutaj musimy, jakby to powiedzieć, przespeedrunować trochę. Się na farcie to udało. Dobra, dawaj to. Nie wiem, lecę na dół. Ale nie tu. Chcę lecieć tędy. Sobie tędy szybko. Nie spadnij, Sonic. Wariacie. Let's go. Uważać na te bombowych kolesi. Dobra. Nie, teraz mi się nieśmiertelka skończyła. Marble Zone były też takie strzelające rzeczy. Dobra, musimy iść tędy. Teraz głupio nie oberwać. No, wiatrak. Dobra, lecimy. Gdzie mnie to zaprowadzi? Do góry. Okej. Dobra, to miejsce nie wygląda ciekawie. Dobra, nice. O, nieśmiertałka. To teraz mogę na łatwości Aha, moment, tu z pindaszem. Trzeba polecieć, co mi da pierścień dużo i nieśmiertałkę znowu. No to teraz łatwo pójdzie. A, tak. Lecimy. Mi się nieśmiertałka kończy. Albo nie, dobra. Dobra, jest checkpoint i jest boss.
To jest fajny bosik. Albo go bijemy sobą, albo tymi kuleczkami. Mamy wybór. A to wybucha jeszcze, zapomniałem. Aha, tylko ten na środku tak robi rozprysk. To jest ciekawe, nie wiedziałem. No bo wiedziałem, ale zapomniałem. Okej, tędy. Cyk. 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 Oj, oj, oj. Nie! Nie, Eggman. Okej. Jeden pierścień mi się został. Dobra, ale łatwo, dobra, dominacja genetyczna, klasycznie. Bo w niektórych odcinkach zapominałem o dominacji genetycznej. W ostatnim odcinku jej nie było, bo nawet w sumie to nie była walka z nim, tylko gonienie za nim. Dobra, skończyliśmy elegancko Starlight Zone. Jedną z fajniejszych stref w tej grze. Lecimy do ostatniej. Scrap Brain Zone. Ostatnia strefa w tej grze. Baza robotnika. Dobra. I jak to jest denerwujące, to naprawdę czasami mi się odechciewa. Dobra. Pewnie tutaj trochę posiedzimy, ale już to niech będzie w jednym odcinku. A jak nie, tam później zobaczymy, co wymyślę. Dobra. Tu jakieś klocki się pojawiające, klasyczność. O, osłona, wezmę. Dobra, jest checkpoint. Płomienie. Dobra. Ja temu nie ufam. Sonic, leć. Nie, Sonic, co ty robisz? Sonic, ty trollu. Nie! Świetnie. Wręcz znakomicie. Dobra, jest tu checkpoint. Głupio nie oberwać od tego prądu. A, dobra, zapomniałem. Żem zapomniał i mi przypomniała gra. Z łaski swojej, co tam się dzieje.
Dobra, tędy. Dobra, teraz nie spadłem. Guzik, co on robi? Wait, what? Aha. No to pojawia... Wiem już, czekamy. Czemu to jest zamknięte? To jest na czas? Serio? Ile to muszę trzymać? Co jest? Nie, dobra, moment. Resetuj, bo widzowie, nie dam rady. A, jestem na początku poziomu, świetnie. Pewnie się to wytnie. Czy coś, bo naprawdę. No, niestety. Niestety. Ta gra nie może być miła choć raz. No serio. Dobra jest. Tarcza. Trik ze spindashem. No dobra, straciłem tarczę. Też mi się udał ten trik. Run. Dobra, daj mi te pierścienie. To jest bardzo ryzykowne, co ja teraz robię. Dobra. Ale dużo tu tarczy znajduję. Dobra, jestem tutaj, gdzie spadłem. Dobra, tu muszę skoczyć. O kurna. Nie! Nie, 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 nie. Super. Po prostu świetnie. Niebywale. Perfekcyjnie. Dobra. Do trzech razy sztuka. Dobra, jesteśmy z tymi świniami tutaj. Flashbacki z Wietnamu, powiem tyle. Tego nie otworzę. Ty świnio. Dobra, lecimy. Bombambery. Nie, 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 nie. Tak się nie bawimy. Proszę was. Dobra, jest koniec poziomu. Elegancko. Znaczy poziomu aktu pierwszego dopiero. Jeszcze dwa przed nami. Dobra, prawie 2 minuty mi to zajęło. A jeszcze resetowałem, zapomniałem. Dobra, Scrap Brain Zone. Let's go. Czekamy. O nie, to to. Jak ja tego nie lubię.
Czy stąd trzeba się jakoś wybić, czy coś? Okej. To nie jest takie proste. Trzeba w dobrym momencie. Trzeba w dobrym momencie to zrobić. Dobra, dobra. Klikaj guzior. Dobra, lecimy dalej. O, nice. Ten cały teleporcik. Dobra, to jest jeszcze w miarę gites. No serio! Muszę uważać na te rury. Ale gdybym od tego oberwał. Dawaj te pierścienie. Ale tam był ogień, nie, dobrze. Dobrze, ja to ominąłem. Dobra, czekamy aż to znowu. Dobra, lecimy. Dobra, let's go. Tu, tu, tu. Moment. Nie! Dobra, tam są pierścienie. Jak ja nie lubię tego obrotowego czegoś. Nie no, co jest? Nie, jak ja mam tu... Nie, dobra, to muszę wyciąć, będę musiał pewnie. No serio? To jest taki timing. Dobra, jest. Co to za piła śmierci tam była? Szanujmy się. Nie. Żywcy mnie nie weźmiecie. O! Pierścień. Dobra, jest. Dobra, mamy to. Ja chyba muszę iść tam do góry. Jeżeli dobrze pamiętam. O, a, dobra, tu jest nieśmiertelka, która się może nam przydać. Dobra, użyję sobie drop dasha, żeby iść szybciej. Lecimy tędy. Let's go. Dobra. Nie, no serio teraz? Dobra. Nie, dobra. Udało się. Jest, mamy to. Lecimy z tym koksem. Uff.
Oho. Dobra, sprawdzę, czy... Dobra, nagrywa się. Się przestraszyłem szczerze. Jest robotnik. No chodź tu, frajerze. No i skacze i <laughs> nie uwierzycie. Niby Scrap Brain Zone. Niby. <laughs> Typ wali nas do Labyrinth Zone znowu. On tu umie się znęcać. Dobra, zapomniałem o pewnym triku, który było można tu zrobić. Czy można? Ja o nim zapomniałem. Był taki trik, żeby przyspieszyć to jakkolwiek. Dobra. Lecimy z koksem. Okej. Serio. <laughs> Tutaj znowu nas wrzucili. To jest niemiłe z ich strony. Bąbelek. Bardzo proszę, dziękuję. Dobra, to było mega ryzyk. Ja wiem, że ja trochę wariuję z tymi bąbelkami, ale ja lubię mieć bąbelka. Serio? Wy ty fibro. By musiałeś akurat wtedy. Nie możesz kultualnie poczekać, aż wezmę bąbelka. No właśnie, bo już się topię tutaj. Chciałbym zauważyć, że tutaj nie wiem, po co te pierścienie w sumie dali, ale ok. Gdzie Sonic? Dobra, chyba nawet git. Poleciałem. Kurna. Kurna. Nie, ja nie chcę. Sega! Sega! Da nie! Nie wiem co... Naprawdę, dobra, jest checkpoint. Po co mi ten bąbelek? W sumie, czekaj. Już mam go gdzieś. Dobra, ten tu akurat wezmę. Jak będzie. Łaskawie. Gra mi go da. Tylko sobie... Nie, jaja sobie robisz. Bąbel. Bez pierścieni muszę to zrobić jakoś. Uff, dobra, są pierścienie. Serio? Na serio? Dobra, nieważne. Lecimy dalej. <laughs> Muszę zostawić suba. Kurna, nie! Ale teraz spróbuj mi nie dać.
Kurwa. Nie, no znowu to samo, bo kurna umieszczają te bąbelki w takich miejscach. O, dobra. Lecimy z tematem. Nie będą się nade mną znęcać. No, znaleźli sobie sposób, żeby nie zachęcać ludzi do grania w tą grę. No serio, kurna, jakieś trąby powietrzne mi wymyślacie? Dawaj bąbelka. Znowu to samo. Znowu! Nie, nie wytrzymam. To jest jakiś żart. Pod ostatnim odcinkiem pojawił się komentarz, który zignorowałem. Zwracam honor dla osoby, która go napisała. Zostawię pod nim serduszko. To będziecie wiedzieli, o kogo chodzi. Serio? Kurna, ja tyle razy tu ginę i zapominam, że on tam jest. Zwracam honor. Naprawdę, bo to co... Ja myślałem, że dobra, to nie... Jak z tego co pamiętam, to nie było takie złe, ale... To było bagno, w które się wplątałem, z którego już nie wyjdę. Już siedzę w tym po szyję. Mówię o Soniku. O ty mendo jedna, mendo, mendo. Mendo, tak nie żyjesz. Dobra, dawaj mi bąbelka. Ty, typie, ty Pokemonie, ty. No, nie tym razem. No, przechytrzyłem was. To tu... Coś tu jest. Dobra, ja idę po powietrze. Dajcie mi bąbelek. Dobra, jest, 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 jest. Ojejku, jak ja się cieszę. A ty możesz się walić. Dobra, nie utonę. Tak, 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 tak. Nie, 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 nie. Dobra, tu są pierścienie. Tu są kolce. Tu są kolejne pierścienie. Tu są kolce, tu jest checkpoint. Kurna, widzowie, jakie emocje w tym odcinku. Ja myślę, że to jest niżej.
Powietrze. Dobra, nie będę czekał. Po prostu zrobię tak. Nie no. <laughs> To jest kurna. Właśnie ten wasz akt trzeci Sega. Nie! No bo tu nie ma nigdzie powietrza. Do góry! Do góry! Nie! To jest jakiś żart chyba psychiczny. Psychicznie to są osoby, które wymyśliły, że walną najgorszy poziom w grze drugi raz. Naprawdę. Dobrze, że w serii jest później coraz mniej tych wodnych poziomów. Albo są przynajmniej zrobione tak, że nie trzeba ich w ogóle dotykać w nich wody. Bo tu bez dotykania wody tego się nie przejdzie. Co nie powinno mieć absolutnie miejsca. A spróbuj się utopić! No i znowu ta sama sytuacja. Nie no serio, kurna, jakieś trolle z nich są. Szczerze nie wiem, czy mi się będzie chciał ten odcinek montować, więc wrzucę go w całości. Będziecie oglądać, jak się męczę. I tyle, będziecie mieli satysfakcję czy coś. No bo niektórzy będą mi współczuć. Nie, dobra. Co nie wiem, po co tu stoję. No. Dobra. Muszę użyć 100% moich sonikowych umiejętności, by to przejść. Ale ta głupia woda tak spowalnia Sonika. No zaczęło się. Bąbel! Tak! Ja nie mogę, ja się czuję, jakbym wygrał na jakimś loterii jakiejś. Ta gówno, a nie loterii. Dobra jest. Mamy to. Final Zone. To jest Final Zone. Lecimy. Bez pierścieni. Ta, prawie oberwałem. To jest w miarę łatwe. Nie żeby coś. Dobra, będę mógł w końcu żyć w spokoju i będę mógł powiedzieć, skończyłem Sonika 1. Ach, jak mnie to cieszy.
Ten boss jest może nawet przyjemny. Mogę tak powiedzieć. Jakkolwiek to zabrzmi. Lecimy. Dobra. Let's go. Dobra, dostał. Okej. Dobra. Ile razy muszę go walnąć? To się tam pojawił Bambik jeden. Dobra, jest! Łatwo. Dominacja genetyczna. Pokonaliśmy go. Dobra. Elegancko. Sonic 1 skończony. Wszystkie szmaragdy chaosu. Czy wszystkie? 6. <laughs> No i kwiatki wokół, Sonic zdziwiony i Sonic the Hedgehog. Elegancko. Tak, Sonic Team Staff. Oczywiście to pominiemy. Jak to się pomijało? Halo. Dobra, Czy to można pominąć? Bo chyba nie, dobra. To może zrobimy sobie małe podsumowanie podczas tego, co teraz będzie po tej serii. W planach był Trend K, znaczy na początku samym miał być CD, ale uznałem, że nie będę przechodził tego syfu, bo CD to jest syf i nie mam zamiaru go robić. Później jest Sonic 2. Mówię sobie, Sonic 2 nie jest taki zły, ale mi się też nie chce go zbytnio robić, jak mam być szczery. I napisałem na społeczności, że ma być Sonic 3. A jak tak teraz myślę, że chciałbym tak czy prędzej, czy później nagrać Sonika 2, a Sonicu 2 jest jednym z ważniejszych gier w serii z pewnego względu, którego pewnie większość osób wie z jakiego. Więc postanowiłem szczerze, że nagram Sonika 2 po Sonicu 1. Jest to na pewno gra lepsza od CD i Sonika 1. No. Nie będziemy się tak męczyć, myślę.
Tutaj, co mogę jeszcze powiedzieć? Chciałbym podziękować wszystkim osobom, które oglądały tą serię. Trochę bagno się z niej zrobiło, przynajmniej moim zdaniem, bo co chwilę zmienianie planów. Prezent by Sega. No to co? The end. Widzimy się w Sonicu 2. Na razie, cześć. Tutaj cutscenka jeszcze będzie, więc zostańcie na chwilę. Dobra, ja mogę to, muszę to pominąć, no.